Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na Videotestach. Zbliża się rok szkolny, a z nim wyprawka. Dlatego przedstawiamy Wam najlepsze gadżety, które warto zakupić do szkoły. No to co? Torby w łapę, plecaki na plecy i idziemy! Muszę wam do czegoś się przyznać. Nienawidzę biegać. Nie dlatego, że jestem gruby, ale dlatego, że kocham słuchać muzykę. I zawsze miałem problem z kablem, który często mi odpadał, a także z przedmiotami, które przy okazji musiałem nieść. Na przykład portfel. To było strasznie niewygodne i było zagrożenie tego, że mi wypadnie, a ktoś potem mi okradnie. Otóż jest na to rozwiązanie. Gadżet, który bardzo chciałbym mieć, to uchwyt na telefon. Otóż nie tylko to się tam zmieści, słuchawki możemy łatwo podłączyć, mamy także do nich miejsce na zwinięcie, a przy okazji także miejsce na karty kredytowe, pieniądze i tak dalej. Idealne na lekcję W F u. Dobra, wróciłem z lekcji W F u. Teraz czas na przedmiot, który bardzo przyda Wam się w trakcie długich, nużących wykładów, czyli D X jeden, a dokładniej Xblitz D X jeden. Jest to długopis, który posiada wbudowaną kamerkę, a także mikrofon. Wyszumia automatyczne wszystkie nieczystości z nagrania i pozwala nam na nagranie długich nagrań, które trwają około dwóch godzin, czyli dwie godziny możecie nagrywać ciągłych, nużących wykładów. Chcecie spać? Spoko, możecie zrobić sobie zdrzemkę i nagrać wykład. Potem nikt się do ciebie nie przyczepi, że w końcu nagrywałeś, nikt o tym nie wiedział oprócz ciebie. Dobre jest to także przy okazji na przykład na nagranie przypałów jakichś w szkole, a potem wstawienie na YouTube'a. Czyli jeżeli chcecie być gwiazdami YouTube'a, to śmiało kupujcie taki super świetny długopisik. Możecie go sobie schować za koszulę i macie hit! Nagrania wykonywane są w przedstawionej obecnie na ekranie rozdzielczości. Tak samo ze zdjęciami. Warto nadmienić, że nagranie, które trwa około minuty, może ważyć trzydzieści mega. I taka mniej więcej jest pojemność nagrań. Niestety potrzebujecie do tego zewnętrznej karty microSD, którą możecie kupić także w linku podanym w opisie. Link do gadżetu jest również podany w opisie, jak i do innych. Okej, gadżet to niekoniecznie coś taniego, dlatego teraz przechodzimy do trzeciego gadżetu, do trzeciej lekcji, a dokładniej do bardziej przerwy, bo przyda Wam się to na przerwach, no bo na lekcji raczej nie będziecie jeździć na hoverboard, hoverboard, jak to się mówi? Na pomoc do wujka Google.
Hoverboard.
Hoverboard może Wam się przydać, gdy na Wasze nogi już są zmęczone i jesteście uczniami ogromnej szkoły. Na przykład jesteście studentami, a na takim U W, żeby przejść z jednego działu na drugi, to jednak trochę czasu trzeba spędzić na wędrówce.
Nogi odpoczną na takim hoverboardzie. Warto zwrócić uwagę przy zakupie chociażby na maksymalną masę, na prędkość, z jaką będziecie jechać, na czas ładowania na jednej baterii, ile będzie się ładować bateria i ile może wytrzymać na takiej długotrwałej jeździe, a także warto zwrócić uwagę chociażby na długość kół, na wielkość kół, na promień ich, tak aby nie obalić się przy okazji jakiegoś większego krawężnika albo dołka na polskiej drodze. Wiadomo, jakie są polskie drogi. Kolejny gadżet, z którego warto skorzystać i warto go kupić, jest smartwatch. Smartwatch jest już dość popularnym gadżetem, ale nie aż wystarczająco. Nie każdy go posiada. Ja na przykład go nie mam, ale w planach mam na studia, aby go kupić. Czemu? Ponieważ nie każdy jeszcze jest świadom jego możliwości. No, każdy psor już przyłapie cię na telefonie na tym, że korzystasz ze ściąg z internetu, ale nie każdy wie, że w takim zegarku można zmieścić notatki, z których się skorzysta w trakcie sprawdzianu albo sesji. Jeżeli chodzi o ich cenę i o to, że to jest ogromna inwestycja, to jest to oczywiście mit, bo dobry smartwatch można już kupić za około sto pięćdziesiąt złotych. To nie jest duży wydatek, biorąc pod uwagę ilość możliwości, jakie występują w takim gadżecie. W przedstawionym linku gadżecie są opcje takie jak chociażby notatnik, połączenie z internetem, monitorowanie naszej drogi, ile kroków przebyliśmy, naszego pulsu i wielu, wielu innych rzeczy. Oczywiście z połączeniem z internetem i z połączeniem Bluetooth do telefonu. Gadżet piąty, a bardziej już mocniejszy sprzęt, to tablet dwa w jednym. Szczególnie gdy ceniona jest obecnie mobilność pracy. Gdy potrzebujecie czegoś mocnego, jednocześnie by pracować na studiach, jednocześnie żeby móc sobie w domu popracować, to dobry jest tablet dwa w jednym. Ja polecam Lenovo Yoga Tablet trzy, który jest bardzo dobry, ponieważ ma dodatkowo wbudowany projektor. Otóż gdy potrzebujecie stworzyć jakąś prezentację, a niekoniecznie chcecie dawać pendrive'a, bo może być zawirusowany komputer, do którego podczepiacie go, to jest to dobre, żeby wykonać na, wykonać na przykład na lekcji prezentację, albo kiedy wrócicie sobie już do domu, odpocząć i obejrzeć film na projektorze. Jeżeli chodzi o cenę, wytyczna jakość cena wypada bardzo dobrze, przedstawiona jest ona w opisie. Natomiast jeżeli nie szastacie pieniążkami i należycie raczej do biedniejszej warstwy społecznej, albo po prostu uważacie, że pieniądze powinny być przeznaczone na coś lepszego niż sprzęt, dobrze by było zainwestować w tańszy tablet dwa w jednym. Więcej tabletów dwa w jednym będziecie mieli przedstawione w tym oto filmiku w wykonaniu Jacka, jednego z moich kolegów z redakcji. To by było na tyle, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Do zobaczenia w następnym filmiku. Powiedzcie, czy macie jeszcze jakieś ciekawe gadżety, które moglibyście zaproponować innym uczniom lub kolegom chociażby z pracy. Napiszcie w komentarzu. Jeżeli ten film Wam się spodobał, koniecznie go także udostępnijcie. Do zobaczenia w następnym filmie i cześć!